Kończymy tuning naszego XR8. Niedługo pojedziemy nim na tor. Okazało się, że mamy mniej mocy niż fabryczne auto. Nasze plany legły w gruzach.
Well, mate, that 265, I find that a bit of a worry.
Trochę się martwię. Zrobiliśmy krok do tyłu.
We've gone backwards somehow.
No, don't worry. I mean, look, first of all, that's a figure that's been read at the rear wheels, not the flywheel.
Nie martw się. Po pierwsze to odczyt z tylnej osi, a nie z koła zamachowego.
But also, it doesn't really matter at this point.
Zawsze będzie mniej.
That's a bunch of new bits in our engine with the old maps.
Poza tym mamy nowe elementy i stare mapy.
The real magic will come when we get a new map to tie up all those bits together.
Prawdziwa magia zacznie się, gdy silnik otrzyma nowe mapy.
Listen to you, you're just going to geek out over all this stuff.
Posłuchaj siebie. Zawsze się wymądrzasz.
Yet there is an instant way to get more horsepower and make this car go faster, and it's so easy.
Jest to wiele łatwiejszy sposób, żeby auto było szybsze.
And you're only telling me this now?
Teraz mi to mówisz?
Yeah. What is it?
Go faster stripe.
Co to? Pasy inwazyjne.
No, seriously, look at every single race car in the shop.
Spójrz tylko.
They've got go faster stripes.
Każde auto w tym warsztacie ma pasy.
Yeah, and it's an instant hike in horsepower.
Powodują przyrost mocy.
<laughs> It's true.
We actually make the stickers here.
Prawda.
Sorry? We make stickers here as well.
Robimy tu pasy.
So when you come in for the shoplifting this morning,
Rano przychodzi człowiek, który się tym zajmuje.
Yeah.
Naprawdę?
I've got a sign writer down there, and he can cut you some GT stripes.
Are you kidding? Seriously?
Mate, get we need everything we can get.
Bierzemy.
<laughs>
Przyrost mocy.
Right, you geek out here,
Instant horsepower.
Baw się dobrze, a ja idę po pasy.
I'm going to go get a stripe, seriously.
We'll adjust the timing, a bit more fuel.
Ustawimy kąt wyprzedzenia zapłonu, damy więcej paliwa.
How you doing? Hey, Mike, how you going? I'm all right, yeah, not bad at all.
Jak leci?
What's your name?
Neil.
Neil, nice to meet you.
Jak masz na imię? Neil.
Right, this is where the magic happens.
Tu się dzieje magia?
So what we can do is we'll get some stripes on the car and see what it looks like.
Zobaczmy, jak pasy będą wyglądać. Gotowe. Już są na aucie.
So there we go. There's some stripes that are on the car.
Just as quickly as that.
That's how easy it is.
Tak szybko?
Just click of a button.
Wystarczy nacisnąć guzik.
That's
To jakieś 20 koni.
20 horsepower. That's it. That's where I'm going to get those gains.
Tak.
Exactly.
Super wyglądają.
And that's going to look fantastic on the car. How do you get it from a computer onto a car?
Jak je przenieść na karoserię?
So we've got this machine which is behind us.
Mam specjalne urządzenie.
Okay, simple as that.
Tak, po prostu.
So here we go. Cutting out now, Mike.
Już wycina.
I like this machine. This is nice.
Podoba mi się.
Hello. I pressed something.
Chyba coś nacisnąłem.
<laughs> Have I hit something? Turned it off.
Wyłączyłem. Przepraszam.
Sorry about that.
It's just got little sensors, so when the...
Ma czujniki.
Oh,
Don't touch it.
Nie dotykam.
don't touch it.
Don't touch the machine. <laughs> I've learned that, Neil.
Uczę się. Mam nadzieję, że Elvis lepiej radzi sobie z techniką niż ja.
It's not really about maximum speed, it's about launch from the traffic light, isn't it?
Prędkość maksymalna nie jest ważna, liczy się start ze świateł.
It's about putting a smile on your face. This is pretty much it.
Gotowe.
We've tweaked about as much as we can, got everything out of this, and this is going to be the run that tells us exactly what number we end up with.
Poprawiliśmy wszystko, co tylko się dało. Czas na chwilę prawdy. Dowiemy się, ile koni ma teraz silnik.
All right, boys, here we go.
Zaczynamy. Ustawiliśmy kąt wyprzedzenia zapłonu stosownie do nowych wałków rozrządu. Zmieniliśmy ilość i skład mieszanki paliwowej, która trafia do cylindrów. Wykorzystamy nowy dolot. Zmaksymalizowaliśmy moment obrotowy na starcie. Ale czy to wystarczy?
That's more like it.
Znacznie lepiej. Biorąc pod uwagę, że mierzymy moc na tylnych kołach, ten wynik oznacza, że mamy szansę w wyścigu.
Love that.
Super.
Nice one, mate.
Dzięki. Przekonaliśmy się, że bez pracy nie ma kołaczy.
We've got to find another way without spending that amount of money to generate a lot more power out of this car.
Musimy znaleźć inny sposób na zwiększenie mocy.
Correct.
Musiałem myśleć nieszablonowo, by zyskać statko koni.
That's the first of our four brand new camshafts in position.
Pierwszy z czterech nowych wałków jest na miejscu. A ja znalazłem idealnego przeciwnika.
You are willing to let me have a run in your car against your car?
Chcesz zmierzyć się z moim Fordem Falconem?
As long as you beat it.
O ile dasz się pokonać. Nadeszła wielka chwila. Kupiliśmy XR-a za 21 tysięcy dolarów. Nie mieliśmy wysokiego budżetu na tuning, ale dzięki pomysłom Elvisa i moim zabiegom stylistycznym podkręciliśmy moc. W sumie wydaliśmy 27 200 dolarów, czyli 14,5 tysiąca funtów. Ale czy pokonamy najgroźniejszego przeciwnika i zaimponujemy potencjalnym kupcom? Sprawdzimy to na torze Mount Panorama. Zaplanowaliśmy pojedynek dwóch australijskich gigantów.
I know you've been to more or less every race circuit on the planet, but I don't this one.
Byłeś pewnie na każdym torze na naszej planecie, ale chyba nie tu.
This is a new one for me.
To dla mnie nowość.
The circuit is astonishing, and it's bonkers.
Tor jest niesamowity. Można sobie na niego tak po prostu wjechać.
You can just drive out onto it because it's just a normal road.
To zwykła droga.
Yeah, what's weird about it is this road doesn't go anywhere.
Ale ta droga nie prowadzi donikąd. To zwykły tor.
It's just a racetrack, but they allow
Yes, yeah.
Można zrobić wolne kółko.
you to come on and do a very slow lap.
Well, people live here. Up there's a driveway. Look, somebody's driveway to their house.
Ludzie tu mieszkają, to czyjś podjazd.
That's why it's open as a public road.
Dlatego droga jest otwarta. Ale nie dziś.
Look at this.
Mój samochód już gotowy.
There is my car all lined up, ready for me. Look, got my helmet on board as well.
A to kask wygląda super.
That looks great, doesn't it?
It really does.
That does look quick, doesn't it?
Wydaje się szybki.
This is the famous Conroy Straight.
Oto słynna prosta Conrod.
Two flags at the end. Yeah.
Widzisz dwie flagi na mecie?
That's a quarter mile.
To ćwierć mili.
Who gets there first is the winner. Let's do it.
Kto będzie tam pierwszy, wygra. Zaczynajmy.
<laughs> He's folding his mirrors.
Składa lusterka. Dzięki tuningowi nasz XR8 ma wystarczającą moc.
Right, here we go.
Jedziemy. Żeby podjąć walkę z Holdenem.
Oh, this looks good.
Piękny widok.
There's definitely a little sense of nervousness here.
Wyczuwam pewną nerwowość.
Let's start my car up, see what it sounds like.
Odpalę i sprawdzę, jak brzmi.
Oh, this sounds good, doesn't it?
Całkiem nieźle. Od ponad 6 dekad Ford i Holden walczą na tej prostej. To jedna z najbardziej zaciętych sportowych rywalizacji na świecie. Lew ma więcej zwycięstw niż niebieski owal.
Czy zrobiliśmy wystarczająco dużo, żeby odwrócić trend? Zaraz się okaże.
They both sound good. They've both got aftermarket exhausts on, which makes a big difference to how they sound, but all that really matters is who gets first across the flag first.
Oba pięknie brzmią. Oba mają tuningowane wydechy, ale najważniejsze, kto będzie pierwszy na mecie.
Here we go.
3, 2, 1, start.
Oh, Elvis has got good start.
Elvis świetnie wystartował.
Oh, it's close. It's very close.
Ale blisko.
I've got it.
Mam go.
Oh, this thing is flying.
Ależ jest szybki.
It's rapido.
The launch was brilliant in this car, but he's just getting away a little bit.
Świetnie wystartowałem, ale trochę zostaję z tyłu.
Oh, come on, Elvis.
Dalej, Elvis.
Oh, he's just...
Odjeżdża mi.
Oh, I can't believe it.
Nie wierzę.
Oh, my goodness, nothing in that.
O włos.
There was nothing in that.
Look what we built. We built that.
Zbudowaliśmy świetną maszynkę. Tak się cieszę.
Oh, I can't. I tell you what, I'm so happy.
Byłeś tuż za mną.
Looking in my rearview mirror, you're there. You're right there.
Nasz XR8 świetnie wystartował. Ale później większa moc Holdena zapewniła mu minimalne zwycięstwo.
That was nothing more than half a car length by the time we got to the line, man.
Na mecie wygrałeś o pół długości auta.
That is impressive.
Tak się cieszę.
I'm so happy with that.
To był budżetowy tuning.
For the budget we've done this on, I am so proud of this car, man.
Jestem bardzo dumny.
I didn't think we'd get that close to this Holden.
Nie sądziłem, że walka będzie tak zacięta. Mam dobrą wiadomość.
I'm so happy. Right now, some other news for you.
Niejaki Gary był zainteresowany kupnem.
We got a fella called Gary.
O ile tylko dotrzemy do mety w jednym kawałku.
He said if I can get it through today in one piece, he's interested in buying it.
Przetrzyjmy trochę auto i spróbujmy je sprzedać.
So let's get it back, give it a little dust down, and let's see if we can get it sold.
Mate, that is awesome news.
Znakomicie.
Great stuff.
Samochód zrobił na nas świetne wrażenie, ale czy okaże się wystarczająco dobry, żeby Gary zapłacił za niego 30 tysięcy?
Gary, how you doing?
Jak leci, Gary? A u was?
I'm all right.
Hey, mate, yeah, good to see you.
Miło cię widzieć.
Thanks very much for taking the time.
Dzięki za kontakt.
Did you like what you see in the pictures?
Podobały ci się zdjęcia? Bardzo. Ford z widlastą ósemką.
It's a V8. It's
Przeszedł przez wasz warsztat, pokazał się z dobrej strony w Bathurst.
Bathurst, mate.
To wyjątkowy egzemplarz.
Very special indeed.
Well, listen, mate, we'd love to sell it to you.
Chętnie go sprzedamy.
As you know, I put it on social media for 30,000 Australian dollars.
Auto wystawiłem za 30 tysięcy dolarów. Co ty na to?
What do you think?
I think you also said you were going to put it up.
Jestem ciekaw, czy wygrałeś na 1/4 mili.
I'm curious to know whether it won or not.
<laughs> That's a very apt question to ask when you're trying to negotiate buying a car.
Celne pytanie w trakcie negocjacji.
The Ford clung on to the rear door all the way for a quarter mile.
Ford świetnie się trzymał, ale był drugi.
But it did come in second.
Just.
O włos.
Mate, given you
Byliście blisko zwycięstwa.
close to your price,
Ja będę blisko waszej ceny. Jeśli zgodzicie się na 29 tysięcy, w rzeczy samej.
It's a fair dinkum. <laughs>
That's the first time in Australia I've heard the word fair.
Pierwszy raz słyszę w Australii takie wyrażenie.
29,000?
29 tysięcy?
Do you know what, Gary, if you're going to embrace this and look after it,
Jeśli obiecasz, że będziesz o niego dbać.
Gary, I say yes. So hold out your hand.
Zgoda, Gary.
You got yourself a perfect deal.
Podaj mi rękę. Kupiłeś świetne auto.
Well done, mate. You've got yourself a cracking motor.
Mam nadzieję, że będziesz się nim cieszyć przez wiele lat.
You really have. I hope you enjoy it for many years to come.